I jeszcze tutaj przed rozpoczęciem odcinka bardzo chciałbym podziękować Cruziemu za stworzenie naprawdę bardzo fajnej sygnaturki dla mnie. Tutaj właśnie ją widzicie. Bardzo chciałbym Ci podziękować. Odwaliłeś kawał świetnej roboty. A jak z kasą, to się dogadamy, więc ze szczerością mogę tutaj polecić Cruziego, bo naprawdę chłopak się stara i fajnie mu to wychodzi.
To jest zajebiste!
It feels right, yeah. I can only say that it feels right.
Siemano, ja jestem Yankees, a to kolejne zestawienie mojej top listy. Tym razem przedstawię wam nie 3, a 5 aut, za które warto wyłożyć 20 tysięcy. Wszystkie auta dostępne są na serwerze, większość z nich znajduje się na giełdzie Las Venturas, a czasem można je znaleźć w San Fierro. Pragnę przypomnieć, iż jest to tylko i wyłącznie moja propozycja oraz lista, a zatem auta zamieszczone w tej topce są dobierane poprzez moje doświadczenia związane z nimi. Przejdźmy do piątego miejsca. Na najniższym szczeblu zestawienia dzisiejszego top 5 prezentuje się Regina. Oczywiście mówię tutaj o samochodzie, a nie o papierze. Najprościej można ją nazwać czterodrzwiowym kombi, które przypomina Chevroleta Caprice Kombi bądź Pontiaca Bonneville. W Reginie zastosowano napęd na przednie koła, przez co jest sztywniejsza. Moim zdaniem jest to jedyny mankament tego autka, ponieważ lepszym rozwiązaniem byłoby zastosowanie go na tył. Przyspieszenie wyżej wymienionego pojazdu jest średnie, a prędkość maksymalna wystarczająca. Chcę przypomnieć, że Regina posiada możliwość pomalowania jej na dwa kolory. Zaletą tego dupowozu jest również tył. Jeżeli wracacie z dobrego chlania swoim kombi, a do tego musicie zabrać ze sobą 5 osób, to to auto jest dla was najlepszym rozwiązaniem. Bagażnik tej fury jest na tyle duży, że bez problemów wrzucicie tam swoich dwóch obrzyganych koleżków. Czwarte miejsce zajmuje czterodrzwiowy sedan Glendale. Jak Regina jest dwukolorowa. Możliwość zamontowania tuningu jest dosyć ograniczona, ale według mnie jest on tu zbędny. Ma średnie przyspieszenie oraz prędkość maksymalną, jednak nie o to w tym aucie chodzi. Jej największą zaletą z pewnością jest napęd na tylną oś. Można fajnie polatać bokiem i objechać niejedno Elegy czy Uranusa. Na spokojnie możecie ją ogarnąć do 12 tysięcy złotych, więc jest to najtańsze auto z tego zestawienia. Drugie miejsce dla Clovera. Oj, Clover, Clover. Ponoć na rozdaniu nagród na najlepsze auto dla CJ zajęło drugie miejsce. Tuż po Buffalo. A teraz na serio i do rzeczy. Clover to starsze dwudrzwiowe coupé wzorowane na Oldsmobile Cutlass. Clover to taka biedniejsza wersja Sabry, przynajmniej dla mnie. Pomimo pozorów jest jednym z aut, które w tej cenie osiągają najlepsze wyniki pod względem przyspieszenia oraz VMAXu. Problemem jest jego słaba sterowność w granicach maksymalnej prędkości. Jedziesz sobie 150, lekko skręcasz, wpadasz w poślizg, a następnie zatrzymujesz się na jakimś marsie, bo hamulce w tym szrociku są takie jak w Waltonie. Kupicie go spokojnie za 15 tysięcy PLN.
Klub to kolejne dwudrzwiowe autko, tym razem hatchback. Wzorowany jest oczywiście na Golfie dwójce, no bo jakby inaczej. Ma dobrą prędkość maksymalną, porównywalną do Clovera. Niestety jego twarde zawieszenie czasami daje się we znaki, dlatego musicie na to uważać. Jeśli zabierzesz ze sobą głowę na karku i trochę grosza, uwierzcie, da się z niego zrobić naprawdę kozackie auto, oczywiście przy włączonym myśleniu podczas tuningowania. Musisz wiedzieć też to, że przy określaniu kąta prostego brano przykład właśnie z niego. Jego dupa jest ścięta niczym nos Voldemorta. I na pierwszym miejscu plasuje się Stallion. Możemy go zakupić w dwóch wariantach, jako coupe i cabrio. Jest to najszybsze auto do 20 tysięcy serwerowej gotówki. Co by tu dużo mówić o tym aucie. Na pewno w obecnej chwili znajdziecie go w salonie San Fierro, bo obok mechanika Doherty z silnikiem 1.6. Aha, i wspomnę od razu, że jest tam za 25 tysięcy, więc jak chcecie nowego, to tam się kierujcie, a jak nie chcecie wydawać dodatkowej kaski, to jedźcie na Las Venturas. Sam takiego posiadam i z pewnością mogę go polecić. Jest to naprawdę bardzo fajne autko, dlatego znajduje się na miejscu pierwszym. No i ma ono najlepszy VMAX z tego zestawienia. Dobra, więc to już koniec tego sobotniego odcinka. Teraz już tak mówię. Teraz mówię już tak bardziej od siebie, ponieważ to, co przed chwilą słyszeliście, miałem troszeczkę na kartce, ponieważ musiałem sobie ustawić kolejne punkty, co i jak tam mówić i tak dalej. Bardzo chciałbym podziękować Wam za obejrzenie tego odcinka. To było zestawienie aut do 20 tysięcy złotych. Myślę, że Wam się spodobało. Oczywiście pamiętajcie, że jest to tylko i wyłącznie moja lista. Dlatego jakoś nie dziwcie się, dlaczego tam nie było jakichś innych aut, ponieważ wydaje mi się, że te będą najlepszym rozwiązaniem dla Was. I teraz jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Zapytacie się mnie, dlaczego tutaj nie ma Previona? Przecież to jest takie moje ulubione auto, w ogóle kocham je i tak dalej. Powiem wam tylko tak. Nie ma tutaj Previona dlatego, że pomimo iż ja to auto naprawdę bardzo lubię, dużo nim jeździłem, no i jeżdżę, no chociaż na razie nie aż tak jak poprzednio, to wiele osób, no niestety, ale żali się na to auto z tego względu, że ma ono twarde zawieszenie, jest ono na przednią ośkę, znaczy chodzi mi tutaj oczywiście o napęd, dlatego jest wiele tak jakby zażaleń na to auto. Mi oczywiście osobiście bardzo to odpowiada, ponieważ lubię auta z przednim napędem. Można je nawet fajnie stuningować, a poza tym Previona dosyć rzadko można spotkać już na ulicach For Life'a. Dlatego myślę, że jeżeli kupicie go teraz, a potrzymacie go z jakiś miesiąc, 2 miesiące, to na pewno będziecie mogli go sprzedać o wiele, wiele drożej, ponieważ no jest ich niestety malutko.
No i co, to by było chyba na tyle. Jeszcze wam tylko powiem, że odcinka w tamtym tygodniu nie było dlatego, że miałem problemy z nagraniem tej narracji takiej jakby, bo ja to nagrywam w programie takim do narracji, czy jak to wam wytłumaczyć. Nie nagrywam w tego w żadnym tam frapsie i tak dalej, bo bym musiał się bawić z obrazem, a po prostu mi się nie chce. Dlatego w tamtym odcinku nie było, w tamtym tygodniu nie było odcinka, bo miałem po prostu takie problemy z nagraniem, że musiałem program odinstalować. Zainstalowałem jeszcze raz i znowu było to samo. Mam nadzieję, że troszeczkę się już poprawiło, dlatego dla was nagrywam. Tak więc co, dzięki za obejrzenie. O matko, miałem kogoś pozdrowić, ale teraz już kurde nie pamiętam. Dobra, to by było chyba na tyle, tak więc dzięki serdeczne za obejrzenie i widzimy się już za tydzień, także trzymajcie się i na razie.